Siema, z tej strony Davidoss i witam was w 10. odcinku, jak to <laughs> powiedziałem w poprzednim przez przypadek, szkicowańska. No, codziennego szkicowania. Powiem wam szczerze, teraz bardzo jakoś tak nie czuję ochoty rysowania. Tak trochę jest mi ciężej. Może po prostu jest po prostu chwilowe wypalenie i potrzebuję przerwy, ale pociągnę to do końca, te 30 dni postaram, nie, nie postaram, zrobię to, ja to zrobię, ja udowodnię sobie, że mogę to zrobić i przez te 30 dni będę rysował i codziennie nawet szkicował takiego bazgruła, ale no coraz, powiem wam, jest mi trochę ciężej, ale to jest tylko chwilowy okres, to minie i ja jestem tego pewien. Zawsze jak jest ten gorszy moment, on w końcu minie, nieważne jak jest źle, trzeba być pozytywnej myśli. Ogólnie niedawno oglądałem Prozura i jego odcinek, jak zrobić własne profilowe, czy profilowe, dobrze mówię, własny awatar, przepraszam, własny awatar. I tak chciałem w sumie, tak patrzę na moje profilowe, na mój awatar i mam takie, może w sumie przydałoby się je poprawić i tak wpadł mi do głowy, <laughs> do pomysłu chciałem powiedzieć, ale do głowy wpadł mi ten Gustavo Fring z Breaking Bad, który nie miał połowy twarzy i chciałem się tym właśnie zainspirować i stworzyć coś takiego podobnego, ale ze sobą, gdzie ja też nie mam połowy twarzy. No ogólnie napiszcie mi w komentarzu, jak wam dzień mija, tak z ciekawości się pytam. Jak zostawicie komentarz, to wiadomo, no nie oszukujmy się, coś tam może algorytm bardziej podbije film, jakiś zasięg będzie większy, ale też tak chcę się spytać was z czystej ciekawości, jak wam tam dzień mija, czy dobrze, czy źle, lub wieczór. I po prostu poopowiadajcie, bo z miłą chęcią poczytam komentarze. A teraz naprawdę nie mam co więcej dodać. Życzę wam miłego dnia albo wieczoru, nie wiem kiedy to oglądacie i miłego seansu już do końca.